O kurwa, co to jest?
Co to kurwa jest?
W sumie nie jestem lepiej w stanie określić tego, co zobaczyłem. Moi drodzy, Games Workshop wydało ostatnio nowy rodzaj zabawek, ponieważ okazuje się, że ostatnio stwierdzili, że figurki są passe, wobec tego zaczynamy powoli inwestować w zabawki, Bandai oraz pluszaki. I dzisiaj sobie właśnie o tych pluszakach porozmawiamy. Zacznijmy od tego słodziutkiego, maluteńkiego Nurglinga. Jakby ktoś nie wiedział, Nurglingi to są takie, no można powiedzieć, że gnomy, skrzaty, takie wesolutkie małe demoniki papci Nurgla. Nurgle to jest bóg chaosu, który odpowiada teoretycznie za życie, cykl życia, przemijania itd., itd., ale wszyscy go kojarzą z jednym, z chorobami, plagami, zarazami. I w tym okresie, okresie zarazy, okresie plagi, która opanowała cały cywilizowany świat, Games Workshop postanowiło, że wypuści sobie pluszaczka Nurglinga.
Dobry plan.
Wyobraźcie sobie, macie pełną radości i ciepła oraz zrozumienia rodzinkę. I tak się składa, że w ciągu tego roku odeszła jedna osoba właśnie z powodu pandemii. Bądź dobra, nawet nie rodzina, twój sąsiad, sąsiadka. I w tym momencie, kiedy twojej znajomej bądź ukochanej osoby nie ma przy tobie, dostajesz taką zabaweczkę. Serio? Naprawdę?
To jest jakieś kurwa nieporozumienie.
Ale dobra, pominijmy na chwilę sam moment tego, że wręczasz taki prezent swoim znajomym, ludziom, którzy nie znają Warhammera i dowiadują się, że to jest oznaka demona plagi. Poczytajmy natomiast, co sam Games Workshop myśli o produkcie. These Nurgling plushies are the Warhammer collectible you never knew you needed. Nigdy nie wiedziałeś, że tego potrzebujesz, jej! Czytając ten sam tytuł, mam wrażenie, że nie wygłasza mi go poważna firma, poważna korporacja, tylko jakiś obwoźny sprzedawca, który za wszelką cenę próbuje mi wcisnąć, nie wiem, odkurzacz, czy jakieś tam izraelskie garnki robione przez tybetańskich mnichów. Lepszy, ale ty jesteś negatywnie nastawiony, daj spokój, jedź dalej. Dobra, może macie rację, może ja jestem negatywnie nastawiony i jedziemy dalej. Już nie będę was katował angielskim, postaram się na bieżąco przetłumaczyć. Kojo, firma, która robi te super fajne przypinki, które widzicie wszędzie, zaskoczyła nas ich najnowszym arcydziełem. Wkrótce będziecie mogli dodać Niewiarygodną pluszową zabawkę do swojej Warhammerowej kolekcji. Wygłaszam to takim tonem osoby upośledzonej albo zwracającej się do małego dzieciaka, ponieważ mam wrażenie, że tak ten tekst jest napisany, taka jest struktura tego zdania. To tylko przetłumaczyłem i dodałem odpowiedni ton. Ten tekst to jest wypowiedź, która według mojej opinii pasuje do gościa zwracającego się albo do dziecka, albo do upośledzonego. Tak w ogóle to powiedzcie mi, chłopaki z Games Workshop, ale jaka kolekcja pluszaków? Przecież wy wypuściliście dopiero tylko jednego, no i jeszcze dodatkowo dzień później Gryphhounda, ale sobie o nim powiemy później. Chyba nie macie na myśli figurek, ponieważ jeśli chodzi o figurki Death Guardu, no to one są używane do armii. Ja sobie tego pluszaka do armii nie użyję. Dalej mamy następne zdanie, które totalnie rozbraja. Możemy tylko się domyślać, jakim cudem do tego doszło. Przecież powiedzieliśmy coś o nurglingach pokrytych pluszem, a oni wymyślili, że to chodzi o pluszowe nurglingi. Tu korzystają z gry słownej, bo plush i pas to są bardzo podobne słowa, a jedno oznacza ropę z rany, a drugie no plusz. Kiedy tylko pomysł się pojawił, nie było odwrotu. A teraz, proszę bardzo, nurgling pluszowy jest w całej swej okazałości. I jest wspaniały. Przeczytamy sobie jeszcze tylko te pytania, bo to jest cały czas ten rozbrajający ton skierowany do upośledzonego. Mamy tyle pytań! Czy jest w stanie się go włożyć do pralki? Czym jest wypełniony? Czy śpiewa? Jaki rodzaj głosu będziesz udawać, kiedy będziesz mówić przez niego do swoich znajomych? Czy wszyscy kupujący natychmiastowo polubią tego mniejszego demona pana rozkładu? Ile z nich potrzebujesz, aby wypełnić cały basen i pływać w nich? Co powiesz swoim dzieciom, kiedy zapytają, co ma na brzuszku? I te pytania w sumie przeczytałem tylko i wyłącznie dlatego, żeby było zaznaczone, że oni zdają sobie sprawę, że to jest demon pana rozkładu, pana Plag i zaraz, który został wypuszczony podczas pandemii. Sorry, ale ten artykuł jest po prostu absurdem. Tak samo jak ta pluszowa zabawka. Podstawowe pytanie, kto to w ogóle kupi? Jakieś zdzieciniałe nerdy, które całe życie miały zabronione kupowanie zabawek i teraz wreszcie za dorosłego mogą się wyszaleć, bo samemu kobiety nie mają, dzieci nie mają, nie mają na co wydawać pieniędzy? No chyba tylko oni, bo ja jakoś nie widzę sensu w tym, żebyś kupował małego demona swojemu dziecku. Nie wyobrażam sobie tego, że pierwsze co robisz, jak chcesz przedstawić swojemu dziecku Warhammera, to pokazujesz mu pluszaczka. Ponieważ potem dzieciak bardzo się ucieszy, weźmie sobie swojego tablecika, wyszuka sobie w Google grafika Nurgling I będzie miał koszmary do końca życia. Nie widzę też sensu nijakiego przekazywania go ludziom, którzy totalnie z Warhammerem nie mają nic związanego. To już lepiej ich zainteresować na przykład pokazując filmik Astartes albo opowiadać o samym Fluffie. Wobec tego po raz kolejny, po co to powstało? Dla kogo? I dlaczego dołączony do niego jest taki upokarzający opis? Ponieważ ten opis jest upokarzający dla czytelnika, ponieważ daje ci do zrozumienia, że Games Workshop cię nie szanuje, traktuje cię jak małe bubu, oraz dla samego autora, który musi takie pierdoły wypisywać zamiast normalnych artykułów. Wszyscy są upokorzeni, jest powszechne uczucie cringe'u. Dlaczego to powstało? Ale dobra, czepmy się jeszcze technikaliów. Zobaczcie sobie, jak ta zabaweczka wygląda. Przecież to by wyszyło jakiekolwiek dziecko po pierwszych lekcjach krawiectwa. Tutaj całość jest zrobiona po najmniejszej linii oporu. Mamy główne ciało, które jest właściwie takim blobem. Blobem, który jest złożony z konkretnych sekcji porozdzielanych nicią, rozumiecie? Tutaj mamy teoretycznie piersi tego nurglinga, które tak naprawdę są wcięciem zrobionym za pomocą nici. Rogi wyglądają jak doczepione skarpetki, a łapki i nogi to są praktycznie zarąbane z pierwszego lepszego pluszaka, tylko że przemalowane na zielono. No i oczywiście na brzuszku wnętrzności, tylko jakie? Naszywka, bo czemu nie? Tak samo jak i cała twarz. Powiedzmy sobie wprost, to jest lenistwo. To jest dosłowne lenistwo. I przypominam, że ta pluszanka nie ma żadnej funkcji, nie będzie w stanie być dana twojemu dziecku, żeby dziecko się do niego przytuliło, bo jest zbyt straszna. Jej jedynym losem, o ile ją kupisz, jest być łapaczem kurzu na twojej półce, gdzie będzie właściwie siedzieć do końca życia albo dopóki nie stwierdzisz, że w sumie to już brzydko wygląda, trzeba to wypieprzyć. I teraz uwaga, co ciekawsze, nie mamy powiedziane, z czego ona jest wykonana. Może być tak, że nawet nie będziesz mógł jej dać w pobliżu swoich dzieci, ponieważ okaże się, że jest z takiego materiału, który jest szkodliwy. Może się okazać, że będzie pięknym kłębowiskiem korytarzy dla moli, które się u ciebie zagnieżdżą. Ale my tego nie wiemy. Dlaczego Games Workshop nie chwali się, z czego został wykonany ich produkt? Nie wiem, może to tylko ja, ale patrząc na rodziców, którzy kupują swoim dzieciakom różne zabawki, to to jest pierwsza rzecz, na którą spoglądają. Zatem, co to jest? Nie wiemy. Jaką będzie miał funkcję? Żadnej. A ile będzie kosztować? Nie wiemy, ale wiemy, że to jest produkt Games Workshop, czyli no troszeczkę dużo. I żeby nie było, że jedynie hejtuję, czepiam się i w ogóle mam muchy w nosie, to pragnę wam zaprezentować tym razem funkcjonalny model Nurglinga. Jakiś facet sam to wyszydełkował, proszę bardzo, i mamy tutaj już zupełnie inną bajkę. Przede wszystkim nie jest to jakiś tam randomowy Nurgling, tylko Mighty Nurgling, czyli ten wielki bohater memów różnych związanych z Games Workshop, z Death Guardem.
Oto on w swojej wyjątkowej pozie, który, uwaga, uwaga, ma tutaj całą fakturę zrobioną. Hełm jest prawdziwie zrobiony, można go zdjąć. A to wszystko dodatkowo z funkcjonalnością, ponieważ malec może być albo przenośnym magazynem na kości, albo piórnikiem. Tu już rozmowa toczy się o zupełnie inny przedział targetowy, ponieważ nie rozmawiamy o niemowlakach, tylko o dzieciakach. I jestem w stanie uwierzyć, że taki 13, 12, 14-latek jest w stanie wziąć taki piórnik do szkoły i zaszpanować, że proszę bardzo, to jest bardzo fajny piórnik, to przedstawia takiego, takiego demona, a wszyscy dookoła, ło, ale fajnie, to ja też chcę. Natomiast totalnie nie jestem w stanie sobie wyobrazić sytuacji, gdzie przychodzi do jakiejś rodziny inna, patrzą, jak ich bobas ściska małego nurglinga do snu i wychodzą z założenia: Grażyna, idziemy do Games Workshopa, sobie kupię armię Death Guarda. To jest oczywiście tylko moja osobista opinia na ten temat, z chęcią wysłucham waszej, ale według mojej opinii Games Workshop odwala kasztanizm. Tracą kontakt z rzeczywistością i wywalają hajs na produkty bez sensu, które nie pokrywają się z potrzebami typowego gracza. A naprawdę zrobienie takiej wielofakturowej wyszywanki to nie jest jakaś bajońska suma, ponieważ byle gościu jest w stanie to zrobić na szydełkach. Ale cóż, może to jest tylko i wyłącznie moja osobista opinia, nie wiem, odpowiedzcie w komentarzach, a ja tymczasem się z wami żegnam i do następnego. Hej, hej!